A dzisiaj o tym, jak zwalczyć pelikany. Po pierwsze, co to są pelikany? Chodzi o taką wiotką skórę w połączeniu z tłuszczem, która jest tutaj, o, przy tricepsie. Jeżeli już wiemy, co to jest, to możemy przejść do punktu drugiego. Czy da się miejscowo spalić tłuszcz? Oto. Nie da się. I to, że weźmiesz jakiś ciężarek i będziesz robiła tak sto razy, niewiele da. Ale wracając, żeby pozbyć się pelikanów, tak naprawdę musisz zrobić trzy rzeczy? Chyba tak. Po pierwsze, zbudować tricepsy, bo nie możemy wyrzeźbić mięśnia. Mięsień może maleć, rosnąć albo pozostać bez zmian. Nie da się go wyrzeźbić. Także nie baw się w Michała Anioła, tylko się skup. Dlatego, że triceps to dwie trzecie obwodu ramienia. Jest prawie dwa razy większy niż biceps. I o tym, jak zbudować mięśnie, to w innych rolkach. Idźmy dalej. Punkt trzeci. No, pozbyć się tłuszczu. Bo znowu, tak jak powiedziałem, mięsień może rosnąć albo maleć. Nie możemy go rzeźbić. A żeby był efekt rzeźbienia mięśni, to musimy pozbyć się tego. Jednocześnie budując to. Punkt czwarty. Odpowiednie nawodnienie. Dlatego, że jeżeli nie jesteś odpowiednio nawodniona, to co się staje? Magazynujesz wodę. Tak jest. Taki jest nasz organizm. Jaki to ma sens? Nie wiem. Ale jak pijesz więcej, to trzymasz tej wody mniej. No i po piąte, jeżeli chcesz pozbyć się pelikanów, zbudować kawał dupy, a do tego mieć moje wsparcie przez ten czas, to wejdź na program kropka big s kropka p l i dołącz do mojego dwunastotygodniowego wyzwania. Do wygrania jest tysiąc pięćset złotych. Masz czas do niedzieli.